Koniec chaosu na osiedlach i dyskomfortu zamieszkiwania. To tylko niektóre z opinii mieszkańców, gdzie szlabany są opuszczone już od 2 lat, a obecnie szlabany opuszczane są na ostatnich osiedlach.
Zacisze jest już zamknięte, na Cichej wydawane są piloty, a kiedy Lubelska i 1 maja?
Tak, na Cichej lada moment będą wydawane piloty, bo właśnie przed chwilą byłem w GZM-ie, sprawdziliśmy informacje. Podobno jeszcze dzisiaj ma dojechać do nas duża druga partia pilotów. Okazuje się, że piloty też towar deficytowy. Okazuje się, że ja kiedyś opowiadałem o akumulatorach w szlabanach, że to nam uniemożliwiło uruchomienie w pewnym momencie szlabanów i takie, nie wiemy, co się dzieje, po prostu rynek jest szalony teraz. Ale piloty już dojeżdżają, więc lada moment proszę mieszkańców osiedla Cicha, żeby śledzili ogłoszenia na klatkach schodowych, bo również po przebojach z pilotami, bo kupiliśmy, okazuje się, Mercedesa i zaraz, ja pilota przy sobie nie mam, ale a nie mam tego nowego typu, bo ten nowego typu ma 4 klawisze i one są po prostu, były bardzo, bardzo nowoczesne i okazało się, że mieszkańcy, inaczej, może my nie przeprowadziliśmy też szkolenia, bo mieszkańcy naciskali dwukrotnie klawisz, a wystarczy raz nacisnąć klawisz, ponieważ pilot generuje dodatkowy sygnał sam z siebie, nowy kod i dlatego się blokowały szlabany. Natomiast zebraliśmy piloty z Zacisza, zrobiliśmy z Mercedesa syrenkę, czyli teraz co by się nie nacisnęło, to będzie generowany jeden sygnał, więc nie będzie problemów z tym, co było. Zresztą już od tygodnia mamy, jak widzimy za moimi plecami, zamknięte szlabany na Zaciszu. I w związku z tym, że przetestowaliśmy to, co się teraz działo, już wiemy, że uruchamiamy Cichą i uruchamiamy za chwilę Lubelską i 1 maja, ale nie przychodzimy do spółdzielni mieszkaniowej jako mieszkańcy spółdzielni mieszkaniowej. Czekamy, aż pojawi się ogłoszenie na klatce schodowej. Będą podawane systematycznie, ogłoszenia będą wieszane na klatkach schodowych. Jeżeli będą powieszone w jednym bloku, a w drugim jeszcze nie będzie, to nie będzie oznaczało, że ci z drugiego bloku ktoś zapomniał, żeby powiesić ogłoszenie. Nie, bo będziemy wydawali poszczególnymi osiedlami, poszczególnymi, może powiem, drogami komunikacji. Czyli jeżeli, bo Lubelsko też podzieliliśmy na dwa, czyli pierwsza część, jest jedna część lubelskiej i 1 maja i druga część, bo mieszkańcy dobrze wiedzą, że w połowie są przedzieleni drogą, do której jedni nie mogą dojechać, a z drugiej strony drudzy nie mogą dojechać. I to będzie granica. I jeżeli to i wydamy w pierwszym etapie na tamtej części osiedla, zamkniemy i wydamy potem na drugiej części osiedla. Planuję, że do końca wakacji Już będziemy mieli wszystko uporządkowane, jeżeli chodzi o kwestię związaną z zamknięciem osiedli i z porządkiem na naszych osiedlach, z tym, żeby mieszkańcy, którzy przyjeżdżają, przed chwilą jechaliśmy, widzieliście, co się widziała pani i pan operator, co się działo przy Słuchmedzie, jak były samochody zaparkowane, nie samochody spółdzielni mieszkaniowej. Także musi się to wszystko skończyć. To jest jakiś koszmar to, co się dzieje na naszych osiedlach i skończy się. Obiecuję, że na pewno w tym roku, mam nadzieję, że do końca wakacji.
Proszę przypomnieć, jakie są zasady korzystania z osiedlowych parkingów.
Właśnie, zamykamy osiedla. Przede wszystkim mogą wjeżdżać tylko i wyłącznie mieszkańcy spółdzielni mieszkaniowej, za wyjątkami określonymi w regulaminie, ale razem z pilotem otrzymujemy naklejkę. Jak otrzymujemy tą naklejkę, to należy ją przykleić na szybie. Za moimi plecami, jesteśmy akurat na Zaciszu, osiedle jest już zamknięte i mamy przykłady dwóch samochodów. Podejdźmy może bliżej, bo to będzie najlepiej pokazać na żywym organizmie. Tu mamy Citroena, który został zaparkowany i wszystko jest w porządku. Mamy przyklejoną naklejkę. Ten człowiek, który, ta pani albo ten pan, który ma ten samochód, normalnie wjeżdża, nie będzie miał nałożonego żadnego mandatu. Zachował się tak, jak mówi regulamin. No ale obok mamy, co to jest chyba Opel, czy to Volvo? Volvo. Mamy Volvo. I przy Volvo, proszę zwrócić uwagę, nie ma żadnej naklejki. Tu prosiłbym, żeby nie pokazywać numeru rejestracyjnego, żeby się nie mogli identyfikować, ale nasi pracownicy widać byli, bo to robią, i wprost napisali, ogłoszenie włożyli za ten, że Zarząd Spółdzielni Mieszkaniowej przypomina o obowiązku przyklejenia identyfikatora naklejki parkingowego, czyli identyfikatora parkingowego na przednią szybę samochodu. Brak naklejonego identyfikatora może skutkować zablokowaniem wjazdu na parking oraz konsekwencjami wynikającymi z ustawy o ruchu drogowym. Najkrócej mówiąc, że będziemy wnioskowali o nałożenie mandatów. I tutaj jest gorąca prośba, bo mamy ten, ja rozumiem, że nie wszyscy jeszcze przykleili, ale minął tydzień już, jak szlabany są opuszczone, więc dobrze, żeby mieszkańcy Zacisza, ale później Cichej. Pierwsze co robimy, jak dostaniemy pilota, wsiadamy do samochodu. Ja u siebie w samochodzie przykleiłem tutaj taką naklejkę. Ona w niczym nie przeszkadza, niczego nie zasłania. Tutaj widzimy w Citroenie też niczego nie zasłania, nawet może ułatwiać, jeżeli słońce świeci, żeby przesłonić być może promienie słońca, więc one niczego nie zasłaniają, nie są jakieś olbrzymie, a są niezbędne do tego, żeby można było na osiedla wjeżdżać.
Podczas ostatnich zebrań po raz kolejny konsultowano regulamin. Jakie są efekty tej owej dyskusji?
Efekty są takie, że mieszkańcy nam zwracali uwagę, że Być może niepotrzebnie otwieramy szlabany w święta. Zastanowimy się, jak do tego podejść, ponieważ faktycznie obserwujemy, że otwieramy w święta nasze osiedla, natomiast osoby, które przyjeżdżają, nie szanują terenów, na których parkują. I troszkę przykro mi jest, że rodziny nie zwracają im uwagi, ponieważ towarzystwo wjeżdża na nasze osiedla, wjeżdża na nasze tereny zielone, niszczy w zimie jeszcze krzewy, które bardzo łatwo wtedy poddają się jakiemukolwiek przymrozkowi, takie złamana gałązka w takim krzewie, no to każdy, kto tam gdzieś tam zajmuje się ogrodem, dobrze wie, że w zimie nie wolno dotykać roślinności. Jeżeli ona już zdrewniała, nie wolno jej naruszać tego okresu zimowania, ponieważ zniszczy się, ona po prostu zmarznie. No i takie rzeczy się dzieją i zastanawiamy się nad tym, czy przychylić się do tego pomysłu, żeby faktycznie również w święta szlabany były opuszczone, a rodziny żeby się po prostu do nas zgłaszały, jeżeli ktoś będzie przyjeżdżał, wtedy będziemy mieli informację, kto przyjeżdżał i jeżeli wjedzie, naruszy, złamie coś, zniszczy, to będzie po prostu nakładany mandat, ale nad tym się zastanawiamy. I druga kwestia związana z tymi pilotami. No, do nas wprost mówiły osoby, seniorzy, a po co, mówi, w regulaminie jest zapisane, że ja mam otrzymać pilot, jak ja nie mam samochodu. No racjonalne myślenie. Także tutaj jest zasada taka, że został on zmieniony po tych podpowiedziach i faktycznie trzeba posiadać auto, żeby był wydany pilot. Natomiast seniorzy zwrócili nam uwagę, a o tym już wcześniej informowaliśmy i tutaj nie zmienialiśmy, bo to jest dopisane, że jeżeli jestem osobą starszą, bo mam mnóstwo takich pytań od osób, które są seniorami. Jeszcze o jednej rzeczy przypomniałem sobie, muszę powiedzieć, to pani powie, że pani sobie coś jeszcze przypomniał za chwilę, dobrze, bo kurczę, skleroza nie boli. Ale seniorzy, jeżeli mają rodzinę, która się nimi opiekuje, i nawet miałem rozmowę 2 dni temu, już po tych zebraniach, po tym jak żeśmy tyle razy o tym mówili, że przyszedł do mnie jeden z mieszkańców i mówi: Panie Jacku, a dlaczego ja nie mogę wjechać na teren, gdzie mieszka moja mama? Ja mówię, może pan wjechać, no ale pilot mi się nie otwiera. Ja mówię, bo się na inne osiedle nie otworzy dopóty, dopóki nie wpłynie do nas pismo i mama nie powie, że pan przywozi jej zakupy, opiekuje się nią, musi pan dostać czerwoną naklejkę dodatkową, żeby można było wjeżdżać i zostanie panu uruchomiony kod na otwarcie konkretnego osiedla. I to mówię tyle już razy, a wciąż dzieją się rzeczy dziwne. I druga rzecz tej, o której sobie przypomniałem przed chwilą, pamiętajmy jeszcze o jednej kwestii. Pilot ma 4 przyciski. I stary, i nowy. I teraz tak, często bywa tak, że jak naciskamy pierwszy przycisk, nie otwiera nam się szlaban, bo być może jest sygnał generowany przez drugi klawisz na pilocie. I miałem taki przypadek, przysięgam, 2 dni temu również, Że przyszedł mieszkaniec spółdzielni mieszkaniowej i mówi, że mieszka na Szaniawskiego, a nie otwiera mu się pilot. A nie otwiera mu się, przepraszam, szlaban. Mówi, no niemożliwe, że otwiera mu się od Lubelskiej, a nie otwiera mu się od Cmentarnej. Mówi, to niemożliwe po prostu. Fizycznie, jeżeli jeden się otwiera, to i drugi. Narysowałem na kartce pilota. I mówię, który pan przycisk naciska? Ten. A jak pan wyjeżdża od Cmentarnej, to też ten sam? Tak, ten sam. Mówię, a próbował pan na trzech pozostałych? Nie. No to trzeba spróbować, zanim przyjdziemy. Zrobimy, może to nie była awantura, ale jeżeli zaczniemy robić z czegoś problem, sprawdźmy te urządzenia. Jeżeli czegoś nie wiemy, nasi pracownicy są od tego, żeby wytłumaczyć. Bo mówię, bo to przyszedł pan specjalnie, miał pretensje, że coś nie działa, a po prostu naduszał nie ten klawisz, który powinien nadusić, bo każdy z tych naszych szlabanów generuje oddzielny kod i ma oddzielną częstotliwość. I często bywa tak, że jeżeli wjeżdżamy tu na przykład od Powstańców Warszawy, wjeżdżamy i naciskamy pierwszy klawisz, a dojedziemy do Lubelskiej i na pierwszym nie zadziała, to spróbujmy nacisnąć na drugim. Ale na Boga raz, raz, raz pierwszy i poczekać, raz drugi, raz trzeci, raz czwarty.
I cierpliwie poczekać.
Jeżeli faktycznie zupełnie nie zadziała, bo to są rzeczy takie, które, chociaż mieliśmy dopiero jeden taki przypadek, więc myślę, że ta osoba, szczególnie, że to jest mój kolega, uspokoi się troszkę, bo to nie na 250 biletów wydanych na Zaciszu, a proszę zwrócić uwagę, jak jest pusto na parkingu. Jeden mieliśmy przypadek, że coś tam nie zadziałało, także spokojnie wymienimy, bez nerwów. Pamiętajmy, że jak chcemy wyjechać z osiedla, jak podjedziemy do szlabanu, przepraszam, jest tam pętla indukcyjna, więc nawet jak nam przy wyjeździe nie zadziała pilot, to podjeżdżamy do szlabanu, czekamy chwileczkę, 2-3 minuty, pętla indukcyjna zadziała, bo wyczuje pojazd, oś przednią i otworzy się szlaban automatycznie. Także nie ma sytuacji takiej, że jak ktoś opuszczony, to już nie ma możliwości wyjazdu. Natomiast przestrzegamy przed tego typu sytuacjami. I druga rzecz, to dla tych, bo Szaniawskiego, Garbarskie i Lipowa już wiedzą, natomiast nie wiedzą o tym powstańców Warszawy, znaczy być może pamiętają, ale jakiekolwiek udostępnienie osobie trzeciej pilota, wpuszczenie kogoś na teren spółdzielni mieszkaniowej, kto nie ma uprawnienia, żeby wjechać, będzie skutkowało wyłączeniem pilota. Także ta osoba, która będzie miała przepisy, tak jakbyśmy otworzyli śmietniki dla wszystkich. Dlaczego nie otwieramy? Bo chcemy płacić za tylko śmieci, które do nas są wynoszone. I tak samo jest z parkingami. Za to miejsce, gdzie jesteśmy, mieszkańcy Zacisza płacą Koszty. Muszę zapłacić podatek, koszty odśnieżenia, koszty posprzątania, spryskania od chwastów, utrzymania tego w jakiejś czystości i za to płacą wyłącznie mieszkańcy spółdzielni mieszkaniowej. Te osoby wszystkie, które korzystają z okolicznych sklepów czy w domkach jednorodzinnych, one za to nie płacą. Tak samo jak mieszkańcy spółdzielni mieszkaniowej nie płacą Kowalskiemu w domku jednorodzinnym za koszenie jego trawnika, za odchwaszczenie jego kostki, na której parkuje swoje auto. No i nie ma tam prawa on też parkować, taki mieszkaniec spółdzielni, chyba że go on zaprosi i uzna, że będzie, ale dobrze wiemy, że tak nie jest. Także pilnujmy swojego interesu, tak żebyśmy mogli mieć czysto, schludnie i w końcu, żebyśmy mogli po godzinach zaparkować na swoich własnych parkingach.
Panie prezesie, proszę zatem nam pokazać, jak działa ta pętla indukcyjna.
Siedzimy w aucie, proszę zwrócić uwagę, i podjeżdżamy do szlabanu. Podjeżdżamy, nie uruchamiamy żadnego pilota, nie robimy nic, a jesteśmy spanikowani, bo nasz pilot nie zadziałał. Więc podjeżdżamy sobie do szlabanu na spokojnie. Stajemy tuż przed szlabanem. Musimy chwileczkę odczekać. O i proszę, nie dotykaliśmy nic. Czary mary otworzył się. System celowo tak zrealizowaliśmy, celowo tak przygotowaliśmy, żeby po prostu nie było z tym problemów. Żadna wielka Ameryka. Więc nie róbmy problemów tam, gdzie ich nie ma.
Spółdzielcze osiedla traktowane są przez mieszkańców spoza spółdzielczych osiedli jak darmowe miejsca parkingowe lub skróty pomiędzy miejskimi ulicami. Na szczęście do końca wakacji zadziała już system weryfikacji pojazdów i każdy z nas zamieszkujący w spółdzielczym bloku będzie mógł korzystać z tego, za co płaci podatki, co utrzymuje i gdzie ma prawo bez przeszkód się poruszać. Dla kanału S Bartosz Giza.